Cześć, z tej strony Marecki, kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój nowy dom, który sobie kupiłem, patrzcie. O tutaj, słuchajcie, bo kupiłem sobie go za dwieście koła. O tutaj jest takie biurko gamingowe, ta tablica to jest totalnie niepotrzebna tutaj. Dobra, dalej jedziemy. Hmm. Słuchajcie, lecimy. O tutaj mamy takie, takie jadalnie i mogę się napić soku warzywnego. No sok owocowy piłem, ale sok warzywnego to ja nie piłem. Napiszcie, czy sok warzywny jest dobry. <laughs> Nie wiem, sok z brokułu na przykład. No, co to ma być, nie? Po prostu. E, tutaj w ogóle mam takie stoliki, można je poprzewracać, tylko że są jakieś nieruchome. Czekaj, czemu są nieruchome? Ja chcę je poprzewracać. No. No, popsute są te stoliki czasami. E, ale tutaj mam na przykład, o, tutaj takie miejsce, gdzie mogę usiąść fajnie. O, super. O, i mogę oglądać telewizor. Ja nie chcę oglądać telewizora, tylko ja chcę wstać. Dobra. Ale wstałem, o kurde. Dobra, i idziemy jeszcze bardziej w dół, o tutaj. To jest w ogóle kilkupiętrowy. Nice. Idziemy jeszcze w dół. O, tutaj mam taką sypialnię fajną. Ja chciałbym mie- mieć niebieską, no ale nie mogę wybrać, także smutno. Piotruś, co ty tam robisz? Masz kilo? A ja mam miecz. A tutaj jest taka przebieralnia, fajna. I w ogóle w całym domu są takie obrazy, które totalnie nie rozumiem. To jest jakaś czarna kropka, nie rozumiem, o to chodzi. A tutaj jest, słuchajcie, o toaleta, prawda? Można nawet pod prysznic pójść, patrzcie, o. Można pod prysznic pójść i fajnie. Dobra, wychodzimy. Można pójść pod prysznic, ale do wanny nie można pójść, także szkoda. No ale nie można po prostu, nie zrobili tej opcji. Także okej, wychodzimy. I czegoś wam jeszcze nie pokazałem. Chyba wszystko wam pokazałem, dobra. I ogółem wbiłem sobie dwudziesty szósty poziom. Ogółem mam teraz mało pieniędzy, bo kupiłem ten dom i jeszcze teraz kupię za dwieście pięćdziesiąt tysięcy samolot. I totalnie będę miał tylko pięćset dziewiętnaście dolarów w tej chwili. Znaczy, później będę miał, nie? Bo chcę sobie kupić. I jeszcze garaż, właśnie mam garaż na dużo samochodów. Czekaj, kurde. Wejść do garażu.
O, siemanko.
Ja wam pokażę garaż.
Siemanko.
Piotruś, cicho bądź! Bądźcie cicho, okej? <clears throat> Okay? O, tutaj mam taki garaż i mam tu taki jeden samochód.
Maja.
Ładny, bardzo. Nie wiem, na ile to jest samochodów, ja myślę, że to jest na osiem samochodów, chociaż gdyby się parkowało obok siebie, to to by było i na osiem, i to, to, to by było i na szesnaście samochodów. E, także super. Dobra, e, jedziemy znowu do domku. I w sumie to po co, jak mogę wyjść teraz z garażu? Nie wiem, nieważne, po prostu nieważne.
Ale kupimy sobie po prostu, słuchajcie, ten. No, ten samolot za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, taki fajny. I to nie będzie jakiś złom, bo był, był taki złom za dwieście czterdzieści.
A masz już nowy dom.
No tak, już sobie Maja kupiłem taki fajny dom teraz. Wiesz?
No i mi się teraz tak otworzył.
A tamten musiałem sprzedać dwa razy taniej, także super, nie? Czy tamten musiałem dwa razy...
Bo nie wiem, nie jest tak.
Nie, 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 się Piotruś. Piotruś! Nie, bo mi znowu miecz. Co to jest? No. Stąd? Dobra. Mm. I ej. Ej, to tak robią N P C ty G T A? Od kiedy? No dobra. Eee. No nie, bo on będzie mnie ścigał, słuchajcie, ale... To ja zaraz to włączę, tylko gdzieś zaparkuję, żeby się nie rozbić nigdzie. Pyk. Wam pokażę zaraz ten samolot. Pyk. Ten. Tutaj. Są jakieś samoloty za miliony, ale jak to tego? O, za dwieście pięćdziesiąt tysięcy tego chcę.
A można go pomalować?
Nie wiem, właśnie nie wiem, czy można go ubezpieczyć. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś mnie zastrzeli z bazuki, jak będę leciał tym samolotem, to po prostu nie stracę dwustu pięćdziesięciu tysięcy.
No on jest podobny kilo moje. No to tutaj ja bieda, da, no.
Piotruś, przestań. Ja po prostu, ja Piotruś mówię, a ty nie przeszkadzasz. Ten samolot jak droga zabawka dla dzieci, powodująca konserwację dorosłego życia, cechuje jego niezrównana manewrość i osiąga ręka i bla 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 bla. A to jest ubezpieczone czy nie? Dobra, nie, kupuję teraz. Dobra, bęk. I mam pięćset dziewiętnaście dolarów. Tak.
To to
E, ale dobra, ale gdzie teraz jest ten samolot jakby? Bo teraz totalnie nic już nie mam. pięćset dziewiętnaście to jest dolarów, to jest totalnie nic. Gdzie jest ten samolot? Zadzwoń do Pegasus, bla bla bla, bla, dostarczenie pojazdu, dobra. Zadzwonić do Pegasus. E, kontakty. E, Pegasus, gdzie jesteś? O, Pegasus, dobra. Dzwonię do Pegasusa. W tym samolociku naszym nowym. E, chcę wybrać pojazd do dostarczenia, co? Malar.
to
To jest ten samolot chyba.
to tak. Kilo! No to meko, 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 meko,
Na lotnisku. A tam! Pokazuje mi się nawet ten. Kupiłem samolot.
Ojejku.
meko, meko.
No. A gdzie to jest? Tu jest. Szkoła latania San Andreas. Tak? Dobra, to tutaj sobie zaznaczę. Dobra, i lecimy w takim razie. Tam lecimy. Zrobię cięcie, jak będę jechał. Dobra, cześć. Y, zapomniałem włączyć filmu, słuchajcie. Totalnie zapomniałem, że nagrywam. <laughs> Ale y, tutaj już mam ten samolocik swój. Y, był na tamtym lotnisku, tutaj wylądowałem na tamtym lotnisku i teraz wracam. Y, także super, nie?
Totalnie zapomniałem, to, totalnie zapomniałem, że nagrywam, słuchajcie, w tym momencie. Dobra, postawiłem samolot, poleciałem do tamtego lotniska i totalnie zapomniałem włączyć nagrywania.
Jest już zachód.
E, chociaż teraz mi się przypomniało. No, taki, to za, wysoka to taki nie zachód, wiesz?
Tęcza.
Gdzie ten czas?
Tam była za tobą.
Tam, no.
Tak. Jak leciałeś była na dole do góry nogami.
Super. No to fajne. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie o tym, jeżeli ktoś mnie na przykład zastrzeli, to będę miał ten samolot jeszcze na przykład na lotnisku, czy po prostu stracę te dwieście pięćdziesiąt koła. Napiszcie, bo jeżeli ktoś mnie zastrzeli, jeżeli ktoś mnie zastrzeli tym samolotem, nie, nie będę go miał, to ja może uważniej będę <laughs> trochę latał. Nie, nie. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie.
Jeśli ktoś wie, to lepiej musi nam powiedzieć.
No to napiszcie w komentarzu, bo jeżeli będę miał ten samolot, no to będę się mógł nim bawić, a tak to będę uważny latał, no nie? Bo po co stracić taki fajny samolocik?
Jak on jest taki drogi.
No. Znaczy to jest drugi najtańszy samolot, jaki można było kupić, bo najtańszy był za dwieście czterdzieści, a ten był za dwieście pięćdziesiąt. Dobra, tutaj już muszę lądować. Powoli. O tutaj sobie ustawiłem takie miejsce na lądowanie. W dół muszę troszeczkę podlecieć. Troszeczkę w dół. Dobra, ten samolot, jeżeli dotknie ziemi, to naprawdę szybko wyląduje. Córki się zbagowały, czy tak powinno być? Nie, dobra. I okej, no. Kurde, czemu on do góry poleciał teraz? Jak ja przecież lądowałem, nie wiem, głupi ten samolot. Żeby się nim nie rozbić. Bo ja jeszcze nie wiem, czy jeżeli się nim rozbiję, to będę miał na przykład nowe za odszkodowanie, bo tu nie, bo nie, nie kupowałem odszkodowania w żaden sposób na ten samolot, także nie wiem. Także nie wiem. Teraz tutaj lądować, dobra. Okej, w sumie może tam wjadę. Może tutaj nikt mi nie będzie ukradać tego <laughs> samolotu przynajmniej. Nie mogę go tutaj zaparkować? Chyba mogę, nie? Tylko czy by nikt mi tego samolotu nie ukradł. Ale chyba nie może, bo chyba mi się wyświetli napis, że to jest jakby mój pojazd i on nie może do niego wsiąść. Ale i tak będzie nadal mógł go zniszczyć, no nie? Mam nadzieję, że nie zniszczy mi tego samolotu.
No chyba tak. No właśnie o tutaj nie ma wejść, nie ma drzwi.
O, o właśnie, to jest trochę słabo. Chyba w swoim garażu nie mogę zaparkować, niestety.
Ale tutaj może.
No dobra, wychodzimy. No, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu koniecznie, czy jeżeli ktoś mnie zastrzeli z bazuki, to totalnie nic się nie stanie, ja nie będę miał samolotu, czy po prostu będę miał odszkodowanie z tego, bo nie wiem. Może... Nie, bo ja nie wiem, co chodzi.
Czy
Po prostu napiszcie w komentarzu, bo ja niezorientowany jestem w tym samolocikiem, bo ja teraz totalnie biedny jestem, nic nie mam. No nie, także... No, czemu ten samolot jest żółty na mapie? Nie, zostawcie łapkę w górę, no i pa pa.